Siemanko, tutaj Daria i witam Was na kanale Darlivka w kolejnej części z urządzania nowego dodatku, nowego domku w Toca Boca. Jak widzicie, z całą rodzinką siedzę sobie tutaj w salonie na dole. No i tutaj mamy ten nasz wchodek, jest winda na górę, tutaj część salonowa, jadalnia we wnęce, kuchnia, no i nasz ogródek, który jeszcze pewnie się troszkę zmieni, ale dzisiaj obiecałam, że zaczniemy urządzać pokoje dzieciaków, więc zmykamy tutaj na górę, no i na to sekretne piętro, w którym Oliwka będzie miała swój pokój, więc zapraszam do oglądania. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Zostawcie łapki w górę, subskrypcję i dzwoneczek. To sekretne piętro jest po prostu rewelacyjne. Zobaczcie te okna w ogóle po boku przeszklone. A co my tutaj mamy w tej tajemniczej skrzynce? Ej, to jest troszeczkę straszne, wiecie, bo z tego zaraz pewnie wyskoczy ten klaun albo coś takiego. No ja się boję takich zabawek. No i dobra, trzeba tutaj troszeczkę posprzątać. Ja tą skrzynkę sobie wyrzucę, chociaż ona była naprawdę bardzo fajna. No i zobaczcie, ile my tutaj mamy miejsca na urządzenie przepięknego pokoju, więc zaczynamy! Ja dla Oliwki chciałabym taki fajny, jasny pokój z jakimiś roślinkami pewnie, z jakimiś dodatkami może fioletu, bo Oliwka ostatnio stała się fanką fioletowego, wiecie? Zawsze jak robiliśmy pokój z Oliwką dla niej, to wybieraliśmy te cegiełki. Tutaj troszeczkę te okna mi się gryzą, wiecie, brązowe, ale trzeba będzie to po prostu jakoś przeżyć. Tylko ja sobie zmienię podłogę na taką czysto białą. Ej, zaraz, we windzie nie możemy, ale jeszcze tą ściankę trzeba zmienić. I tutaj można pokombinować z jakimś fajnym kolorem. Albo na przykład z takimi cegiełkami. No szkoda, że te ramy są takie, wiecie, brązowe, ale to nic, może zostawimy nawet tak. Oliwcia, bo robię twój pokój i chciałabym się poradzić, czy na przykład taka krówkowa ściana, czy taka fioletowa tutaj z tymi białymi cegiełkami, jak wolisz?
Krówkowa.
Krówkowa, ale ja myślę, że ta fioletowa trochę lepiej pasuje, bo się tak nie gryzie.
Nie, nie, właśnie nie.
Ma być krówkowa.
Tak.
Dobra, okej. No i widzicie, Oliwka mi pomogła, więc ja się zabieram za dalsze urządzanie. No i zacznijmy może od łóżka jakiegoś. I łóżko to weźmiemy chyba to z baldachimem. O matko, zobaczcie, jak to ładnie tutaj przy tym okienku wygląda. Jeśli pokój nastolatki, znaczy nastolatki, no Oliwka jeszcze nie jest nastolatką, ale no wiecie, takiej dziewczynki w wieku Oliwki, to trzeba też pomyśleć nad jakimś biurkiem. I teraz widzicie, co mi tutaj Oliwka odwaliła. Gdybym miała tą fioletową ścianę, to od razu dałabym jej tamto fioletowe biurko. No ale tutaj trzeba pomyśleć nad czymś innym. Wiecie co? Totalnie pomieszały mi się wszystkie dodatki, bo chciałam dać jakąś szafeczkę przy łóżku, no i to by było do tego dodatku, ale ta No nie wiem, kojarzy mi się z taką babcią, co kładzie serwetki na stolik i wiecie, o co mi chodzi. Na pewno, ale to na pewno chciałabym to gdzieś tutaj Oliwce dać, tylko właśnie jeszcze nie wiem do końca w którym miejscu. Ej, a może tutaj przy tej windzie, tutaj tak zastawić to, żeby mogła sobie patrzeć na przykład, wiecie, tam za oknem co jest? Dajcie znać, czy to jest dobre miejsce na coś takiego. Chyba że przesuniemy to łóżeczko trochę w tą stronę właśnie i ten cały namiocik z podusiami będzie tutaj. Ta szafeczka, chociaż mi się tak kojarzyła, wiecie, z taką babcią na początku, może tam teraz być. I ja sobie jeszcze lecę po zasłony, no i zaraz będziemy szukały, szukali raczej wszyscy razem, tego biurka. Biurka jakiegoś fajowego, tylko chciałam dać tutaj jakieś fajne zasłony. Obowiązkowo wlatuje tutaj jakiś dywanik i ten nowy nawet jest bardzo fajny, ale zobaczmy sobie, co ja tutaj zawsze brałam. Jeju, przecież ja niedawno meblowałam cały dół, a teraz mam problem, żeby zrobić jeden pokój, co tutaj się dzieje. Tu będzie taki właśnie kącik a la sypialnia, no i ja sobie lecę, od razu sobie lecę, bo teraz zamiast fotela to mamy, słuchajcie, właśnie ten piękny namiot tipi z poduszkami, bo zawsze brałam fotel, ale chciałabym właśnie teraz już postawić jakąś fajną lampeczkę na tej szafce. Ja myślę, że taka lampka będzie ok, dajcie znać, co sądzicie. I teraz może właśnie jakieś obrazki. To serduszko jest bardzo fajne i tutaj będzie pasowało jakby do tych wszystkich okien, do tych ramek. I ja je tak schowam sprytnie troszeczkę, ale to nie wszystko, co ja bym tutaj chciała powiesić, bo na pewno chciałabym Oliwce powiesić jeszcze to serduszko i myślę, że te księżyce też tutaj nad łóżkiem. Zrobimy to tak fajnie po skosie. O, jeszcze to tutaj. Ej, wygląda to naprawdę całkiem ciekawie, chyba że tutaj te księżyce jej powiesić, a tutaj serduszko. To też może fajnie. No, to jest git, to jest git opcja. Teraz słuchajcie, moi kochani, przy tym łóżeczku idealnie by się sprawdził, myślę, jakiś kwiatek. Kwiatek, kwiatuszek i teraz się zastanawiam jeszcze, czy dać tutaj takie wiszące kwiatki, też by to ładnie wyglądało. I teraz jeszcze lećmy po te lampeczki i to będzie naprawdę super kącik. No ja to bym chciała mieć taki pokój, serio. Wybrałam dla Oliwki takie biurko i teraz się zastanawiam, który komputer by tutaj dać. Czy ten nowoczesny bardziej, czy ten z drukarką, ale jak jest ten z drukarką, to jest tak trochę bardzo naćkane, a tutaj zawsze do tego mogę też położyć jakieś dekoracje na biurko, ewentualnie, nie wiem, jakiś tam organizer czy coś w tym stylu, a wiecie, że ja zawsze lubię tak, no bo ten różowy, chyba że ten różowy tutaj dać, słuchajcie. Ej, no to też nieźle. Ej, ale on tak jakby wisiał w powietrzu, czy mi się wydaje? Hej, czy to jest normalne? Co sądzicie, ten różowy czy ten nowoczesny? No Oliwka pewnie jakby wybierała, no to ten różowy, więc dobra, ja ten różowy tutaj zostawię, bo to w końcu ma być pokój dla Oliwki. O, no jest ścianka krówkowa, więc to będzie w miarę pasowało.
Nad biurkiem fajnie by było, gdyby nam się zmieściła ta tablica taka z zadaniami. Tak mi się wydaje, że to będzie całkiem spoko wyglądało i ogólnie pasowało do tego całego pomieszczenia, żeby Oliwka sobie mogła tam naklejać jakieś... O, i właśnie mi spadła jakaś kartka. Zaraz muszę to posprzątać. Dobra, piszcie, co sądzicie, jak wam się to na razie podoba. Ja uważam, że jest naprawdę spoko, ale nad tym ja bym bardzo, ale to bardzo chciała, żeby zmieściła mi się jeszcze jedna półeczka na jakieś tam bibeloty Oliwki, jakieś takie głupotki małe czy coś w tym stylu. No i dobra, zmieściło się, więc y, ja lecę teraz po... Po właśnie te pierdołki chciałam sobie tam coś położyć albo przy biurku, tylko teraz co wy byście położyli? No co wy byście położyli i co Oliwka by położyła przede wszystkim? Co by tutaj dać? Ej, Oliwka to na pewno by chciała jakieś takie pluszaki tutaj, żeby były, więc ja to kładę. No i teraz szukamy sobie czegoś na biureczko. Ja myślę, że jakiś notesik, może jakieś nożyczki i długopisy, na przykład te z Hello Kitty, ale to weźmy sobie w jakieś fajne pudełeczko. W koszyczek może taki mały biały, bo on najlepiej będzie tutaj pasował. O, w coś takiego i tutaj będziemy zaraz organizować wszystkie przedmioty takie potrzebne, które powinny być na biurku. Dobra, damy długopis, damy nawet, słuchajcie, centymetr, taką miarkę jakby. No i myślę, że będzie okej. I jeszcze oczywiście ja tam na górze upchnę jakiegoś małego, słodkiego kwiatuszka. O, ten będzie idealny. No i fajnie, zobaczcie, mega to wygląda. Tak jak ja mam swojego ulubionego kwiatka, tak Oliwka też ma swojego ulubionego i właśnie to jest jej ulubiony kwiatuszek i ja oczywiście go tutaj powieszę, ale oprócz tego ja sobie tak pomyślałam, że może y, te bluszczyki tutaj by jeszcze jej powiesić koło komputera. Ja wiem, że trochę to zasłoni, a z tej strony się zmieści? No niestety nie, bo ta rama już jest taka duża, wiecie? I teraz się zastanawiam, czy dawać te kwiatki, skoro one są też po tamtej stronie łóżka, czy może taki zwykły zielony. Ten zwykły zielony chyba będzie lepszy. Dobra, teraz z tymi zasłonami znowu mi się tutaj porobiło, porobiło. Dobra, jest okej, sytuacja opanowana. Teraz krzesło do biureczka. Ej, krzesło to chyba ta muszelka najbardziej pasuje, wiecie? Bo ona jest taka różowa, no bo co ja bym tutaj innego mogła jej położyć? No i obowiązkowo dywanik, dywanik pod spód, jakiś fajowy, mały chociaż. Też może być, fajnie to wygląda. Dajmy sobie ogólne oświetlenie i zaraz, zaraz, bo tutaj fajnie by było, na przykład bardzo mi się podobają te lampki i ja na dole też mam te lampki. I teraz nie wiem, czy tu, bo ja tutaj jeszcze muszę... O matko, gdzie jest ta lampka? Co się stało? Co się stało? Co ja zrobiłam? Coś przesunęłam. Dobra, jest okej. Yy, zapomniałam o szafie, o szafie jakiejś na ubrania. I ja sobie tak pomyślałam, że właśnie ta przestrzeń tutaj koło tej windy byłaby fajna na szafę, ale na taką szafę właśnie taką, o, żeby wiecie, tutaj Oliwka wychodzi sobie i na przykład może sobie wziąć jakieś ciuchy, czy tam coś na szybko, chyba że jeszcze cudem zmieściłoby się to tutaj na przykład, tylko że tutaj już jest tak nagracone, a było tak pięknie, nie, zostawiam to tu.
No i mamy problem z szafą Oliwki. Można by dać komodę tutaj przed łóżko, to już jest jedna taka opcja na ubrania. Nie mamy też toaletki, widzicie, bo tutaj się nie zmieściła. Mogłabym tam pod oknem, ale nie chcę tak zagracić bardzo. Zresztą Oliwka jeszcze tak, no wiecie, ona nie używa do końca takich kosmetyków, gdzie potrzebowałaby osobnej toaletki. Oliwka jest teraz ogólnie wielką fanką Pushina, więc kolejną komodę byśmy mogli tutaj na przykład też dać. Trzeba jakoś to dobrze wykombinować, słuchajcie. Ej, no albo jeszcze zrobić tak, że zrobić przestrzennie to biurko, patrzcie, że to biurko by było tak wysunięte, no i super, ja już mam rozwiązanie, zobaczcie. Tutaj będzie to wysunięte biureczko, a tam z tyłu, ale już nie te kotkowe, tylko takie zwykłe dwie białe komody postawimy i tam Oliwka będzie trzymała sobie swoje ubrania. Ej, ale to były te komody z nowego dodatku, powiem, że też były nowe, o takie. Nie wiem, czy te by bardziej nie pasowały tutaj. Jak sądzicie, te nowe czy te stare? Ale chyba wezmę te stare, bo one są jaśniejsze. No i wtedy usuwam sobie tą komodę, bo żeby nie było tego wszystkiego za dużo, yy, wraca sobie tutaj biureczko, no i zobaczcie, jak dobrze wykombinowałam. No i teraz jeszcze, słuchajcie, mamy miejsce na komodę, żeby coś postawić. Damy w róg tą białą, fajną, dużą lampeczkę, bo to będzie tutaj jak najbardziej pasowało. Yy, może coś z elektroniki jeszcze postawimy Oliwce, jakieś radyjko albo coś w tym stylu. Zobaczcie, na przykład takie będzie tutaj jak najbardziej pasować chyba, chociaż nie wiem, czy Oliwka chciałaby radio, to niech sobie tam stoi za biurkiem. I jeszcze mam tutaj taki pomysł, ale... Ojeju, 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 gdzie to jest? I tutaj może takie, takie pudełko bardzo kolorowe bym dała i tam coś jeszcze powrzucać fajnego? Na przykład jakieś zabawki, dajmy tutaj jakiegoś Funko Popa, dajmy tutaj jakiegoś kwiatucha poducha, o, te koty długie, o matko, jedyne jakie to wielkie jest, jeju, ja się nie spodziewałam. Dobra, to kot niech sobie leży tutaj, a nasza skrzynka i komoda wraca na miejsce. Dajmy jeszcze takie, Oliwka ma mnóstwo takich, wiecie, skrzyneczek ze skarbami, to niech sobie coś takiego leży, tylko teraz nie wiem, czy to radio z tyłu pasuje. No i oświetlenie. I słuchajcie, ja wołam Oliwkę, żeby to wszystko oceniła. No i ten pokój tak mi się jakoś długo urządzało, że ja chyba zrobię jeszcze trzecią część tego w ogóle, że urządzam sypialnię naszą yy, i pokój Stasia na dole tam. I nie wiem, czy tam mi się zmieści jeszcze jakieś biuro do nagrywania, czy coś w tym stylu. No i dobra, ej, a tutaj jeszcze, wiecie co mogę zmieścić? Ten fotel, który zawsze brałam, a teraz miał mi się niby nie zmieścić, a on tutaj fajnie będzie sobie stał. Oliwcia, przyjdziesz ocenić swój pokój? Jestem mega ciekawa, czy jej się spodoba. Tutaj jeszcze na szybko, na szybko, na szybko jak zdążę. Oliwka, poczekaj jeszcze, poczekaj jeszcze chwila.
O nie, tu się nie zmieści, to ja nie wiem, co ja mam tutaj dać. Dobra, Oliwka idzie, a ja jestem zestresowana. No dobra, oceniaj. Ty masz pokój w sekretnym pokoju na górze. Tutaj masz taki fotel, żeby sobie usiąść, odpocząć.
A Stasiek mnie nie znajdzie.
No ty masz na trzecim piętrze jesteś. No i tutaj zrobiłam ci coś takiego. Daj znać, co sądzisz i jak ci się podoba. Tam masz...
A gdzie jest moja postać?
Yy, postać twoja jest na dole, siedzi sobie, a no zaraz cię wezmę, poczekaj, poczekaj. Oliwia Drobusze, o, ze Staśkiem jesteś, to Staśka oddamy, dobra. No i tak, tutaj masz to tipi takie fajne do siedzenia.
To jest... Nie, to nie jest tipi.
No to jest taki namiocik, łóżko, tam masz jeszcze lampkę kotkową.
To jest yy, ten... Yy...
Baldachim taki jakby, tak?
No.
No i zobacz, tutaj masz to biureczko, z tyłu masz komody, tutaj masz coś na pierdółki.
Ładnie, ładnie.
Podoba ci się naprawdę?
Tak.
No dobra widzowie, no to teraz czekam na was, jak wam się podoba pokój Oliwki i przepraszam, że ja go tak długo urządzałam, no ale tak się bardzo starałam na maksa, że musimy podzielić w ogóle tą serię z nowego dodatku na trzy części, więc zostało mi jeszcze urządzanie sypialni, pokoju Stasia, no i nie wiem, co tam jeszcze jest na dole zresztą, a i łazienki, bo jeszcze łazienki w tym domu nie mamy. Dajcie znać, jak podoba się pokój Oliwki, a ja szybko zerknę na dół, jak to wygląda, znaczy na to drugie piętro. No i słuchajcie, kochani, co nas czeka w następnym odcinku? Na pewno urządzanie dużej łazienki, na pewno pokoju Stasia, naszej sypialni. O, może tutaj będzie nasza sypialnia z taką garderobą. Tutaj będzie może pokój Stasia obok nas, a tutaj może jakieś moje biuro nawet się zmieści do pracy, do montowania filmików. Super! Więc dobrze, kochani, mam nadzieję, że ten odcinek się Wam spodobał. Zostawicie łapki w górę, subskrypcję i dzwoneczek i widzimy się już niedługo w ostatniej części meblowania. Bardzo dziękuję za oglądanie i do następnego. Pa!